Adamie, czy emocje już opadły po tym, jak się dowiedziałeś, że zostajesz w programie i będziesz śpiewał w finale?
Opadają, jeszcze długo będą opadać, ale no jestem zadowolony, chociaż y, nie do końca ze swojego występu, ale z werdyktu jury jak najbardziej.
No tak, ale na pewno nie musisz się martwić już o singiel, bo ten pokazałeś światu.
Y, Tak, tak, to z, jedna czwarta z głowy, chociaż też trzeba będzie go dopracować i jeszcze lepiej zaśpiewać na finale.
Aniu, przede wszystkim gratuluję ci, ale stoimy koło tej pięknej statuetki i ja mam wrażenie, że tak łypiesz kątem oka, że już za tydzień może ona być twoja.
No to już są finały, nie mogę w to uwierzyć. Po prostu dalej to do mnie nie dochodzi, nawet na scenie. Po prostu to do mnie nie doszło, ta informacja zupełnie i no jestem w takim ciężkim szoku, że, że, że wow, po prostu nie wiem, co się dzieje, cieszę się strasznie i, i dziękuję, że mogę tutaj stać.
Krystian, jesteś w finale. Jak się czujesz?
E, pff, nie wiem, dopiero teraz dociera do mnie. Um, nie wiem, nie wiem, czuję dużo emocji, ja nie wiem, nie wiem dokładnie to, co się czuję, bo tak po jednej stronie nie, nie jestem do końca zadowolony ze swojego występu, a z drugiej strony jestem mega zadowolony, że przeszedłem do finału e, i to trochę e, ze sobą, no.
Się kłóci. Dlaczego jesteś niezadowolony? Co się wydarzyło?
Myślę, że, e, że chciałem w Sound of Silence przekazać emocje i raczej e, w niektórych momentach jakby em, wyszło jakby na siłę. Nie wiem, w sumie nie na siłę, tak robiłem po swojemu, ale trochę mi przeszkodziło, jako chodzi o tonację.
Czy teraz to już jest ten moment, kiedy myślisz o wygranej, żeby wygrać ten program?
Dalej nie. A od początku tak miałem, że e, nie chciałem wygrać. E, To nie było dla mnie ważne. Najważniejsze to było to, żeby zrobić po prostu postęp. E, Dla mnie, żeby rozwi- rozwijać się i, i czegoś nauczyć się od Michała, od, od przyjaciół tutaj z grupy i no po prostu wspaniałe doświadczenie.
Kolejny finalista The Voice of Poland jedenastej edycji. No i gdzie te twoje nerwy? Czy w końcu miałeś okazję na scenie je z siebie wydobyć, wybuchnąć?
Tak, przyznam szczerze, że w tym utworze Muse'a e, stało się coś, co nigdy się ze mną tak naprawdę nie działo na scenie, bo było zupełnie inaczej niż na próbach. Na próbach mam wrażenie, że śpiewałem tak bardzo asekuracyjnie, a na występie stwierdziłem, że no, mogę stracić, mogę się skompromitować, ale dam z siebie jeszcze więcej i jeszcze więcej. I okazuje się, że się opłaciło, także czasem ryzyko na scenie popłaca, ale oczywiście wciąż było to w miarę takie kontrolowane, ale na pewno było o wiele więcej emocji niż sądziłem, że jestem w stanie z siebie wykrzesać. No, naprawdę jestem w ciężkim szoku, że udało się dotrzeć aż do finału wśród tylu wspaniałych głosów. Naprawdę nie jestem w stanie uwierzyć, że jestem w finałowej czwórce Voice, Voice of Poland.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo.